Dzień dobry, dzisiaj jest niedziela, ostatni weekend maja, a to oznacza, że właśnie zacznie się za chwilę trzeci dzień naszego kursu, trzeciego już kursu na prawo jazdy. Jak już wspomniałem wcześniej, jest to dla nas o tyle ważne, że w zeszłym roku udało się zrobić tylko jeden taki kurs. Dzisiaj w tym roku już mamy trzy takie kursy i za każdym razem mamy całkiem sporo ludzi, więc jest to dla nas olbrzymi sukces. Ale dzisiaj nastał taki dzień, kiedy wprowadzamy pierwszy z tych tak zwanych game changerów, o których Wam mówiłem w poprzednich filmach, w tym filmie z początku, z początku sezonu. Mianowicie tym game changerem jest fakt, że udało nam się podpisać, znaczy udało nam się, podpisaliśmy umowę z jedną z większych szkół w Krakowie i zostaliśmy ich podwykonawcą na kategoriach motocyklowych. Ponieważ zadzwonili do nas, nie mają swoich instruktorów, nie mają swojego placu, a mają kursantów, których trzeba przeszkolić. W związku z czym zadzwonili do nas. My oczywiście jesteśmy bardzo chętni na współpracę. Zawsze dodatkowi kursanci się nam przydadzą. I tą firmą, moi drodzy, jest firma, już Wam pokażę, tylko podejdę do logo, żeby, żeby nie było, że kłamię. Jest to dosyć znana firma na rynku krakowskim, w Nowej Hucie, firma Rolminex. Czyli od tego kursu, od tego kursu rozpoczynamy szkolenia również dla Rolminexu. Nie będę się wdawał w szczegóły, jak to będzie wyglądało formalnie i prawnie. Wszystko jest legalnie, nie martwcie się, po prostu robimy szkolenia dla ich kursantów pod naszym szyldem, więc mamy trochę większe możliwości. Między innymi, um, między innymi umowa zawiera to, że możemy korzystać z ich infrastruktury szkoleniowej, czyli z ich sal wykładowych, z ich sprzętu. Mamy wreszcie porządne warunki lokalowe, nie jest to piwnica w szkole, w której do tej pory robiliśmy takie szkolenia. No dobra, ale trochę autoreklamy. Dlaczego warto w ogóle wybrać nasze kursy? O jakości naszego szkolenia, o jakości naszych szkoleń nie świadczy fakt, nie świadczą opinie w internecie naszych absolwentów. My ich oczywiście nie zmuszaliśmy do wypisywania tych opinii, ani nie kasowaliśmy żadnych negatywnych opinii. Po prostu nie ma żadnych negatywnych opinii na chwilę obecną. Co więcej, na wszystkich grupach facebookowych, gdzie ludzie pytają, gdzie się wybrać na prawo jazdy motocyklowe, to właśnie nasi absolwenci jako jedni z pierwszych hurtem wrzucają informacje o tym, że warto wybrać właśnie nas. To chyba świadczy o tym, że nas lubią i spodobało się to szkolenie i było wartościowe. Szkolenia teoretyczne prowadzimy na podstawie naszego własnego autorskiego programu. Oczywiście jest on oparty o wszystkie możliwe ustawy, jakie tylko nas zobowiązują do prowadzenia tych zajęć, ale są mocno, mocno rozwinięte również treści związane z motocyklami stricte, czyli technika jazdy, technika dosiadu, technika skręcania, technika hamowania, budowa motocykla, typy motocykli i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystko to, co będzie Wam potrzebne e, później jeżdżąc motocyklami. A wiem, że bardzo, ale to bardzo mało szkół takiego, tego typu szkolenia prowadzi, a jeżeli prowadzi, to są takie robione bardzo po łebkach te szkolenia.
My uznaliśmy, że po latach doświadczeń, po latach prowadzenia takich szkoleń, po latach jeżdżenia motocyklem, musimy zebrać te wszystkie nasze doświadczenia i stwierdzić, czego kursanci tak naprawdę potrzebują, z jaką wiedzą powinni opuszczać kurs prawa jazdy. I na podstawie tego wszystkiego i opinii również byłych kursantów zbudowaliśmy taki program i uwierzcie mi, że są <laughs> szkoły, które potrafią kurs weekendowy kończyć w niedzielę o godzinie dwunastej albo nawet jedenastej. Natomiast my mamy tak rozbudowany program, że brakuje nam cały czas czasu i szczerze powiedziawszy, gdyby się tylko dało, to siedzielibyśmy nawet i do wieczora, bo cały czas jest o czym rozmawiać. Dzięki temu nasi kursanci naprawdę mają bogatą wiedzę po zakończeniu tego kursu.
Słuchajcie, pozycja na motocyklu. Zacznijmy sobie od tego, że dziewięćdziesiąt procent polskich motocyklistów jeździ fatalnie. Jeździ fatalnie, jeździ źle, ze względu na to, że nie potrafią właściwie na motocyklu siedzieć. Wydaje mi się, że jak se siądą na kanapie, to to już jest sto procent i więcej nie trzeba nic zrobić. I jeżeli popatrzycie, ja zapewniam Was, że będziecie na to zwracali uwagę teraz, jak wyjdziecie z tego, z tego kursu, to będziecie zwracali uwagę na każdego motocyklistę i zauważycie, że dziewięćdziesiąt procent motocyklistów jeździ na tak zwaną kaczkę, czyli stopy ma rozciągnięte na zewnątrz motocykla w ten sposób. Będziecie to zauważyć. Co więcej, część z nich jeździ, jak ja to nazywam, na tak zwaną kaczkę patologicznie ortopedyczną, czyli prawa łapa, prawa płetwa jest na zewnątrz, lewa jest pod dźwignią zmiany biegów. Nie? Pierwszy błąd kardynalny, spięcie mięśni. To, co powiedziałem. Zostałem zaskoczony jakąś sytuacją, spięcie mięśni. Jadę motocyklem, nagle mi ktoś wyjeżdża na drogę, jestem spięty. No i dupa. Już nie skręcę, już go nie ominę, już nie zahamuję, bo jestem cały tu pospinany, jestem zabetonowany na kierownicy. Dalej, fiksacja wzroku. W mechanizmie tym trzy F, kiedy już się spiąłem, wpatruję się w zagrożenie i patrzę, co się dzieje, tak? Reaguję na to, co się dzieje. Mogę z nim walczyć, nie mogę z nim walczyć, uciekam. W przypadku jazdy motocyklem fiksacja wzroku powoduje, że widząc zagrożenie, nie dość, że jestem spięty, to jeszcze patrzę w tą dziurę. I zamiast szukać miejsca, którędy ją ominąć, to nie dość, że nie mogę, bo jestem spięty, to jeszcze cały czas patrzę w tą dziurę, czyli już po prostu jadę w tą dziurę, bo motocykl jedzie tam, gdzie patrzę. Tak jak patrzę w tą dziurę, to dokładnie w nią jadę. Trzy, ja znaczy nie, nie pytam trzy, bo wiem, że każdy z was to robił. Czasami nawet niektórzy dalej to robią. E, braliście sobie kija na palec i próbowaliście go utrzymać w pionie. Każdy to robił?
Jak mi powiecie, że nie, to nie uwierzę. Każdy to robił. Jak będą dzieckiem, to najprostsza zabawa, jaką sobie można było wymyśleć, nie? I teraz zastanówmy się tak na szybko, jakim kijem jest łatwiej sterować? Długim czy krótkim?
Długim.
Dlaczego?
Moi drodzy, po każdym kursie, po każdym kursie teoretycznym wysyłamy do naszych absolwentów, absolwentów, kursantów link do formularza, do ankiety z prośbą o wypełnienie szczere tej ankiety, ankiety ewaluacyjnej. I nie chodzi o to, że wysyłamy po to, żeby ładnie wyglądać, tylko nas naprawdę interesują opinie naszych kursantów. Chociażby fakt, że w jednej z poprzednich ankiet jeden z kursantów stwierdził, że przydałyby się jakieś ciastka, jakieś przekąski, żeby to bardziej profesjonalnie wyglądało. Jak widzicie za mną, wyciągamy wnioski. Na kolejnym kursie już mamy przygotowane takie przekąski dla naszych kursantów, czyli my te ankiety czytamy bardzo wnikliwie i wyciągamy z nich wnioski. Kochani, jeżeli chodzi o szkolenie praktyczne, mamy bardzo fajną zdawalność. Niech świadczy o tym fakt, że w tym roku puściliśmy na egzamin trzy osoby i wszystkie trzy zdały za pierwszym razem. Ja wiem, że może nie jest to jakaś ogromna liczba kursantów, jednak całkiem niezły prognostyk i całkiem niezła statystyka, jak na początek sezonu, stuprocentowa zdawalność. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Natomiast to, z czego jesteśmy szczególnie dumni, to fakt, że dla nas te kursy nie kończą się w momencie podpisania papieru i wysłania osoby na egzamin. Naszym celem było zbudowanie takiej społeczności absolwentów, dbanie o tych ludzi również po zakończeniu kursu, służenie im radą, służenie im pomocą w każdej chwili. To nie jest tak, jak być może w niektórych szkołach, gdzie kursant przyjdzie, zapłaci, dostaje papier i więcej się o nim nie słyszy. My chcemy utrzymywać kontakt z naszymi absolwentami, chcemy się dowiadywać, co u nich, jakie motocykle kupili, gdzie jeździli, jakie mają problemy, w czym możemy im pomóc. Dzięki temu założyliśmy odpowiedni kanał na komunikatorze, na Telegramie. Tam spędzamy dużo z nimi czasu, odpowiadamy na wszystkie pytania, ale również umawiamy się na wspólne wyjazdy, bawimy się świetnie. Także jak widzicie, w naszym ośrodku, w Moto Niedźwiedziu, kursant jest dla nas naprawdę najważniejszy i robimy wszystko, żebyście byli zadowoleni z tych kursów. Liczę na to, że <laughs> po tej autopromocji, po tym filmie zobaczymy Was na naszych kursach i będziemy mieli pełne sale do końca tego sezonu i do końca przyszłego sezonu. Dzięki na dzisiaj, krótki, krótki film i do zobaczenia następnym razem. Cześć!